Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony TheMeed oraz witam was w poradniku o nazwie Jak naprawić Mirillis Action. No więc zaczynajmy. Zacznijmy od tego może, że jeżeli klikacie w czerwony przycisk tutaj, tutaj i Mirillis wam nie chce nagrywać pulpitu, nie wiem, gry jakiejś w pełnym ekranie albo okienka, to znaczy, że no coś musi wam nie działać oczywiście, tak? Tu jest taki dowód, że jeżeli klikacie tutaj i to nie jest zaznaczone, to nie jest zaznaczone, to znaczy, że Mirillis, musicie coś zrobić z Mirillisem, żeby on od nowa działał. Zacznijmy od tego, że musimy go pierw odinstalować, czyli podstawa to jest panel sterowania, odinstaluj programy. Drugim krokiem będzie wejście w pasek start oczywiście od nowa i wszukaj, wpisać regedit. I tutaj musimy wejść w HK current user. No i musimy wejść w software. I tam musimy znaleźć po prostu folder Mirillis i go odinstalować, usunąć. Kiedy go już usunęliśmy i zainstalowaliśmy program od nowa, Mirillis powinien spokojnie nam działać. A więc to tyle w tym poradniku. Jeżeli macie jakieś pytania, to po prostu piszcie. A więc no, to cześć!